Dzień dobry. Jest dzień 6 lutego, godzina za 7 dziesiąta. O 10 mamy test na COVID. Ja mam o 10, Magda ma o 10:10. Gdyż chyba mamy COVID i będziemy się teraz testować jako odpowiedzialni ludzie. W związku z czym właśnie jesteśmy tutaj przy punkcie pobrań, tuż przy cmentarzu Bródnowskim. I będziemy pobierać wymazy, najpierw z gardła, potem z nosa. Z rana nie wolno było nam nic konsumować. Przyszedł mi do głowy żart, którego nie powiem, bo YouTube jest też dla dzieci.
Mhm.
Tak, zapraszam do oglądania vloga, na którym będziemy wspólnie prawdopodobnie przeżywać COVID-a.
Albo nie.
Dobrze, ale będę dużo obcinania potem, bo mam takie fajne bloopersy ze mną. <clears throat> Jakie było pytanie?
Dlaczego siedzisz w progu?
Otóż siedzę w progu, ponieważ w dniu dzisiejszym wykonałyśmy z Magdaleną test na COVID-19. I test Magdaleny, która siedzi za tą kamerą ponad 1,5 metra ode mnie, był pozytywny. Mój natomiast był negatywny, co jest zasadniczo całkiem niemożliwe. W związku z czym poprosiłam Wierkę, którą z tego miejsca bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję ponownie, żeby mi przyniosła self-test, który niespiesznie wykonałam i który wyszedł pozytywny, w związku z czym trochę nie wiem, co się dzieje z moim życiem. Wracając do pytania,
Dlaczego siedzisz w progu?
bo bardzo chcę porozmawiać z Magdą,
Ale ja mam COVID.
ale ja pewnie też.
Nie.
Ale jako że nie jest to pewne, to siedzę w odległości 2 metrów i opowiadam wam tę smutną historię. To jest historia o rozstaniu, o rozłące. Bardzo smutna historia.
Dwumetrowy. No.
Rozłąka trwa już jakieś, no, co by nie skłamać, 3 godziny.
3 godziny.
Więc wiecie, no ja myślę, że do tej 19 to się nie zaraziłam, ale przez te 3 godziny to już trzeba trzymać dystans, bo
A jutro masz co?
<clears throat> jutro. No jutro czeka mnie dzień świętego spokoju, nikt mi nie będzie dupy zawracał.
W końcu.
W końcu. No i tutaj.
Ja bym chciała generalnie zaznaczyć, że mi nic nie jest. W sensie, no ja mam tylko katar i w sumie jestem taka, wiecie, osłabiona, ale nie kaszlę. Marta natomiast wypluwa płuca. I to ja tu jestem chora, nie? Ja tu mam COVID. Ale ty masz podwójną kwarantannę za to.
O, mam kwarantannę.
No.
Mówię, no jak ty to robisz, że mimo COVID-a tak świetnie wyglądasz?
Ciebie też nagrywam, proszę bardzo. Pozytywny COVID-19 AG, C, T. A tu mamy przykład negatywnego wyniku.
Witam w świecie negatywnych wyników. No, oczywiście jak człowiek cywilizowany.
<laughs>
Co tam?
Nic, pokazuje, co mamy, w jakich warunkach trzeba spożywać posiłki teraz.
Na komu pokazujesz?
No tak na vloga. Wszystkim znaczy. <laughs> Tak, gdyż teraz jest bezpiecznie, ponieważ między nami jest ile już?
Pewnie YouTube.
Ze 3 metry, myślę. 3 metry odległości. No i wtedy koronawirus jakby nie działa.
Boi się.
Boi się. Patrzcie, jakie piękne to jest. Patrzcie.
Że to, tak? Myślę.
Nie, to. Gdzie masz kurwa obiad? Jak tam, budyń?
Jeszcze nie wiem.
Testuj.
Trochę się cykam. No już powiesz, co to za budyń.
Tak, to jest budyń, moi drodzy, truskawkowy. Mam nadzieję, że każdy człowiek z jakimś gustem wie, że to jest najlepsza rzecz, jaką można zjeść z samego rana.
To przecież jest wieczór.
No nie udawaj, no!
Znaczy, nie jest tak źle, jak myślałam, że będzie. Team waniliowy. Czekoladowy.
No co ty?
Nieowocowy.
Przecież to jest różowe.
Co ty tam znowu nagrywasz sobie?
Pokaż.
Nie.
Pokaż wszystkim, co robisz.
Ale ja nie robię makaronu.
Włoska krew. No pokaż.
Tylko dlatego jestem na kwarantannie i nie mogę iść po żaden inny makaron. Więc w związku z tym muszę niestety ten piękny makaron, który się zowie bucatini, przełamać, gdyż idzie on do zupy, a nie do makaronu.
No pokaż wszystkim, pokaż wszystkim, co robisz.
Nie chcę, to boli!
Pokaż. Wiesz, że już ci nie dadzą włoskiego obywatelstwa po tym, co tutaj pokażesz wszystkim.
No to nic nie zrobisz, ty to zrobisz. Ja ci to każę zrobić, ja będę tylko sprawcą kierowniczej, moją linią. Czekaj, czy soli się makaron, jak się robi makaron na zupę?
No ja solę.
Dobra, ja nie robię nigdy zup.
Nie masz... Dobrze. Kupimy.
Na sól pojemniczka. Ja nie, możesz to zrobić?
Nie. Nie, właśnie na tym polega żart, że ty to robisz, bo ja już makałam, Boże, łamałam w życiu makaron.
Proszę. Nigdy w życiu nie łamałam makaronu.
No to proszę bardzo, lecimy pierwszy raz. Nad garnkiem tylko.
Dlaczego?
No, żeby te malutkie kawałki makaronku wylądowały w wodzie.
Ale nie powinny tam lądować, to powinno być w całości, razem z resztą makaronu.
Jedziesz.
Nie mogę, bo woda się jeszcze nie gotuje. No właśnie się stresują. Chyba zaczaiły, co się dzieje.
One wiedzą.
No, próbują uciec. Nie, to jest serio straszne.
Dasz radę, wierzę w ciebie. Nie takie rzeczy ludzie robili.
Okropne. W tą, tak? Tak do środka? Strasznie grubo.
Do środka.
Nie mogę. Nie umiem. Spagietki. Przepraszam. No to nie ja, to ten koronawirus mnie tak zmusił do tego.
Mamy to.
Nadal są za duże.
No tak, ale wiesz.
Ale to zupka będzie niezła.
Ważne, że już jesteś przestępcą.
Jest zupa krem, która nam nie wyszła. Znaczy mi. Zresztą no jest taka trochę creamy, ale tak chyba za mało, żeby ją nazwać zupą krem.
Chyba za mało.
Jest zasłona. Generalnie jest do dupy. To się jeszcze okaże.
To jest bardzo udane, bo wygląda bardzo ładnie. <laughs> Ja jestem z ciebie dumna.
Co by powiedział Jakobo? Magdaleno, co mi dzisiaj przygotowujesz?
<laughs> Ja wykańczam tiramisu.
Kończysz tiramisu?
Tak, dokańczam.
Co to jest tiramisu? Opowiedz nam.
No właśnie chyba coś z kawą, jakieś biszkopty są w środku. Mascarpone. Nie wiem, nie patrzyłam, jak ty to robisz. Ej, ale te twoje są brzydkie.
Ale pyszne będzie.
Czemu twoje kubki są brzydkie?
No bo ja nie umiem robić kubek. Ja w ogóle nie umiem dekorować, dlatego ty to robisz.
No ale może zdejmijmy te twoje, zrobię nowe.
Będzie... Ja mogę je zjeść, nie ma sprawy.
Dobrze.
Wszystko da dogadać.
Dobrze.
No i co tam? Co zrobisz, jak zrobisz kubki?
Jak poprawię twoje kubki? A robimy też kubki na tym mniejszym?
Nie, tam się nie zmieści. Nie, Maciek nie doceni.
Myślę, żeby docenił.
No właśnie, dlaczego robimy tiramisu?
Dlaczego robimy tiramisu? Bo miałyśmy składniki.
<laughs> Nie mamy obiadu.
Bo nie mamy obiadu.
Dziś na obiad tiramisu. Jutro jemy lody.
O Jezu! Jak jest się dorosłym, to można robić takie rzeczy.
Lody na obiad.
Czekaj, muszę te twoje kubki zdjąć.
Moje kubki. Nie, no czekaj, czekaj, niech to widzowie powiedzą, które są moje. Nic nie widać, nic.
Nie, absolutnie.
W ogóle nie da się poznać. Który dzisiaj jest dzień pandemii?
Dzisiaj jest co, wtorek?
No, kwarantanny. Mhm.
Kwarantanny. Kwarantannę mamy od...
No, ty masz wcześniej.
Ja mam od soboty, od niedzieli.
Masz od niedzieli? Ja od poniedziałku.
No, trzeci dzień.
No to liczymy od niedzieli. Od dnia testu.
No to trzeci dzień.
Trzeci dzień kwarantanny.
Mhm. Już nie mamy obiadu, jemy słodycze.
Już nie mam obiadu.
Jemy słodycze.
Magda już wszystko wyjadła.
Tak. Tak, ja tyle jem, słuchajcie.
No, patrzcie, patrzcie, jakie boczki tu.
A ty świnia jesteś.
No tu. O!
Bezcelna.
No tak, no na tym polega mój urok.
Czasem jak kubki robię, to mi przeszkadzasz.
Magda tu robi kubki.
Mhm.
Proszę bardzo, bo jej się moje nie podobały. Estetka.
To będą i tak gęściej niż...
Dobra. To możesz zrobić więcej warstw. To będzie.
Myślisz, że mogę zrobić kubki też na środku?
Myślę, że możesz. Możesz na przykład napisać, możesz narysować serduszko z kubek.
Spróbuję.
Dobra, czekam, żeby złapać inną perspektywę, żeby widzowie się nie nudzili.
Boże, ale ja jestem utalentowana. Tak.
Boże, ale Magda jest utalentowana, masakra.
Jestem w szoku.
Skąd się takie utalentowane dziewczyny biorą, Magda?
Pola kapusty.
Z pola kapusty.
O, nie!
<coughs> Z którego pola kapusty?
Ono jest takie jedno pod Warszawą.
Tak? Gdzie?
Mhm. Wiesz co, jak jedziesz na Piaseczno, to skręcasz w lewo.
Mhm. Będziemy dzieciom robić torty?
Oczywiście.
Jakie to będą torty?
Takie wiesz, bez cukru, bez kalorii, bez smaku.
Proszę bardzo, kupy Magdy wyglądają tak. Możesz mi resztę po prostu do ryjka dać, ja sobie to zjem.
Tak?
Jak najbardziej.
Chcesz mieć kupę w ryjku?
Zawsze chciałam.
No dobra, git. Dawaj ryjce.
<laughs> Dobra, wystarczy ci, koniec. Koniec, już uzależnisz.
Teraz ty.
O nie, czekaj, bo mi wycieka mi drugą stroną.
No jestem chujowym kamerzystą, bo się śmieję, patrzę, ale nie nagrywam tego. Mam za dużą beczkę. O, masz jeszcze taki normalny tryb, nie z takiego bliska.
Mam normalny tryb, mam dwa tryby.
Dwa tryby.
Dobra, jedziemy z tym.
Czekaj, teraz zrobię przybliżenie.
Tak.
Tak. No ja myślę, że to nie na YouTube wyląduje. O jas.
Dobra już, masz.
Możemy to zostawić w ogóle w tym, na biszkopty będzie.
O, może mamy jeszcze biszkopty? Mamy.
Mamy całe opakowanie biszkoptów. Będzie na obiad jutro.
No to zostało tego. A co teraz nagrywasz?
Ciebie.
Mnie myjącą ręce? Nice.
Nie, po prostu ciebie tam rąk nie widać, tylko twarz.
Tak robię wrażenie.
Żeby twoi widzowie wiedzieli, kto jest... O, proszę bardzo, teraz.
Musimy ogarnąć kosz na plastik.
Tak, właśnie, poczekaj, wiesz co, tego to w ogóle nie wrzucaj. Słoiki są do mycia, bo ja potrzebuję słoików, bo ja robię dużo rzeczy i potem muszę je gdzieś wsadzać. Wrzuć to do tego już, pyś. Nie będziemy tyle latać do śmietnika, jak mamy kwarantannę. W ogóle nie będziemy latać do śmietnika, jak mamy kwarantannę.
Dobrze. Nie? Będziemy Maćka wysłać?
Wystawimy Maćkowi po prostu śmieci i tiramisu.
Dobrze.
W ramach zapłaty.
Dobrze.
Ale ładny masz tu widok, skarbie.
Tak? Wiesz co, ja właśnie chciałam powiedzieć, że muszę okna umyć.
No, dobrze.
Jezus Maria!
Umyjesz okna?
Oh!
Jak chcesz, to mogę poprosić mamę, żeby przyniosła sprzęt do mycia okien. Chcesz? Takim karcherem prawdziwym, dobrym do okien.
Macie karczera do okien?
No.
Jeez.
Znaczy babcia ma.
Bogacz.
Babcia ma, ale to jest taki, wiesz, cała rodzina korzysta.
Wiesz co, ja myję okna płynem do naczyń.
Aha. Dlaczego?
Bo działa. Lepiej niż jakikolwiek taki płyn typowy do...
Mhm.
To jest taki protip w ogóle ode mnie. Do pani domu.
O, no, to musisz to powiedzieć tak do kamery ładnie, ja tu robię przybliżenie.
Chciałabym się podzielić protipem mieszkaniowym. W sensie, jeżeli jesteście panią domu miesiąca, tak jak ja, to absolutnie nie dajcie się wyrobić w jakieś płyny do mycia naczyń, może płyny do mycia okien, że wiecie, że jakiś specjalny coś tam, nie, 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 nie.
Miesiąca.
Płyn do mycia naczyń rozrabiacie z wodą i gąbką, albo najlepiej trzeba mieć dwie ścierki, jedna do samego mycia, potem jedna na sucho, żeby wycierać, żeby nie było zacieków na oknach. I nic tak jak płyn do mycia naczyń, który z natury jakby, wiecie, rozbija tłuszcz, nie działa na to, co zostaje na oknach. W sensie, no żaden ten płyn do okien nie rozbije tłuszczu tak dobrze, jak robi to płyn do naczyń i można mieć jeden produkt do dwóch rzeczy i mniej zapłacić.
I lustro też tak myjesz?
Tak.
A nagramy widzom...
Tak, szyby, wszystkie, wszystko, co jest na szkle.
Nagramy vloga, jak myjesz okno?
Vloga z mycia okien możemy.
Możemy też nagrać vloga z mycia łazienki.
Vloga z mycia, w sensie vloga jak myjesz, tak?
Vloga jak myję.
Dobrze.
Będziesz mi pomagać?
Ja będę nagrywać.
Karczerem?
Będę kamerzystą, ja nie po to 3 lata studiowałam fotografię.
Dziennikarstwo jest tak, fotografią, żeby nie kamerować teraz
Żeby teraz, kurde, okna myć.
Tak, no tak. A myślisz, że ja studiuję po co?
Nie wiem, no jak to ujęła moja mama, ja musiałam iść na studia. Bo do sprzątania się ewidentnie nie nadaje.
Coś to? Aha, to jest od kawy.
To jest od kawiarki. Nie, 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 nie myj, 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 nie myj. Ja lubię takie brudne.
Lubisz takie brudne?
Tak, proszę Magda, nie myj się. Możemy to potem razem montować w ogóle? Bo ja też bardzo lubię montować filmy.
Dobrze.
Zajebiście.
Chciałam się pochwalić koszulką. 20 zł.
No ale coś więcej, sklep.
Sinsay XL rozmiar, 20 zł, promocja jest teraz, normalnie kosztowały 30, mam już takie dwie. To jest trzecia, którą kupiłam, identyczna.
A XL to się najbardziej opłaca, bo najwięcej materiału za jak najmniej pieniędzy.
Przecież tak, można sobie wyciąć z tego dwie koszulki na przykład.
No to nawet 3 byś mógł.
Miskę myję.
No. Mogę, chodź, daj. Czy co?
Nie, chcę wylizać na miskę.
Jadłeś kiedyś montę?
Ale tak bez łyżeczki?
No.
Tylko tak jeden. Co robisz w trakcie kwarantanny?
Tabletki do zmywarki na Allegro, które będą najtańsze. Na razie udało mi się znaleźć 220 sztuk za 87 zł, moi drodzy. Grzaneczki.
Powiedz mi, moja droga, który to jest dzień kwarantanny?
No, a niedziela była pierwszym?
Niedziela była pierwszym.
Niedziela. No to 8. To jest kolejna niedziela.
Ósmy.
8. dzień kwarantanny.
Zostały 3 dni.
Zostały 3 dni Magdzie.
Mi, tak, dokładnie.
A mnie zostały 4.
Dokładnie tak. Mamy śniadaniową zupę cebulową, bo to jest ten dzień.
Tak. Jest z grzankami i masłem czosnkowym. Dla zdrowotności to jest wszystko.
Oczywiście. Ty masz herbatę z imbirem, miodem i wszystkim dobrym innym, cytryną.
A Magda ma kawę, żeby jej ciśnienie skoczyło.
Tak, a ty mi jeszcze... Zobacz, co mi zasłaniasz.
Tu mamy Netflixa.
Netflixa.
Tak.
Więc tak.
Taka sytuacja.
Spędzamy w ten sposób czas.
Też ta kwarantanna.
Tak, w sensie...
Nie ma pracy, nic nie można zrobić, trzeba siedzieć, oglądać Netflixa, książki czytać.
Ja bym już do roboty poszła, szczerze mówiąc.
No Magda już do roboty poszła, już ma mnie dosyć w ogóle, już mówi, Jezus, ile można z tobą tu siedzieć, ja to bym tak do roboty poszła.
A to swoją drogą już.
A ja mówię, no Magda, ja też bym tak do roboty, trzeba jakieś pieniądze.
Nawet CV zaczęłaś wysyłać, nie?
No CV trzeba wysłać, kurde Magda, mogłam się jakieś pieniądze do domu wreszcie przynieść, a nie tylko siedzisz na dupie, oglądasz Netflixa. Nie wiem, czy mogę dupa mówić na YouTubie.
Też nie wiem w sumie. Chyba możesz.
Ale ci konto zbanują przeze mnie.
Nie, dupa jest okej.
Dupa jest.
Dupa jest okej.
No i tylko na tym Netflixie siedzisz, książki czytasz, nic innego nie robisz. Wzięłabyś się do roboty, jakąś pracę zdalną znalazła na ten tydzień. Mówię, nie no coś, to ja muszę odpocząć, tak ciężko pracuję zawsze.
W ogóle w kuchni mi nie pomaga.
To prawda.
Sprzątanie mi nie pomaga.
Ej, to trochę...
Nie, żartuję, posprzątała Magda w ramach.
Ale muszę też odkurzyć chyba, wiesz?
No właśnie, no właśnie. No tak, jest tak średnio co 10 minut, tak, a muszę coś, a muszę. Może jakaś praca. Więc tak. No wiesz, że jest takie niepotrzebne rzeczy jak odkurzanie właśnie. Zamiast po prostu, ja pieniądze z tego odkurzania będą?
Nie będzie pieniędzy.
To jak ja cię wykarmię?
Prądu ci trochę zużyję tylko.
O, no jeszcze mi prąd kradnie, za który nie płaci nawet, bezczelna. Więc mogła się chociaż mopem, to za prąd nie zapłacę.
Ale za wodę zapłacisz wtedy.
To z Oligocenki się przyniesie. Maćka poproszę, przyniesie wodę z Oligocenki za darmo do zmopowania.
Dobrze.
To będzie plan.
Maciek jest za darmo, tak?
Maciek jest no tańszy niż prąd na pewno.
Darmowy niewolnik.